Cześć kochani! Zapraszam Was dzisiaj do sklepu Action. Przyjrzymy się nowościom, jakie pojawiły się na półkach, więc jeśli jesteście gotowi, no to lecimy. Pierwszą nowością, jaką chciałabym Wam pokazać, jest ten praktyczny zestaw koszy. W środku znajdziecie 3 sztuki, dwie mniejsze i jeszcze jeden większy. Kosze znajdziecie w dwóch wariantach kolorystycznych, z kremowym koszykiem oraz dużo jaśniejszą z białym koszykiem. Ten zestaw świetnie sprawdzi się na przykład w łazience, na kosmetyki, albo może znajdziecie dla niego jakieś zastosowanie w kuchni czy w przedpokojach, wiecie, może na drobne rzeczy, które stale Wam zalegają na komodach. I ten zestaw kupicie za 45 zł i 45 groszy. A tu bardzo funkcjonalna nowość z działu kosmetycznego, mianowicie organizer do patyczków do uszu. Wykonany jest z bambusa i to, co jest bardzo fajnego w tym produkcie, to fakt, że nie wyciągamy patyczków z góry, jak to ma zazwyczaj miejsce przy tego typu organizerach, tylko one nam spadają na dół, skąd je wybieramy. Cena tego organizera to niecałe 7 zł. Nowością na tym dziale jest także mydło w płynie do rąk. Ma 98% składników pochodzenia naturalnego i dostępnych jest kilka wariantów na bazie ziół. Jego cena to niecałe 7 zł. W nowościach dekoracyjnych znajdziecie to przepiękne i wyjątkowe lusterko. Zawieszone jest ono bowiem na linie i jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, które z pewnością będzie wyróżniać to miejsce, w którym je zawiesicie. Ma wymiar 29 na 25 cm i kosztuje zaledwie 14 zł. Przechodzimy teraz do działu kuchennego, gdzie znajdziecie ten zestaw noży i słuchajcie, w komplecie jest 5 sztuk noży z powłoką marmurową. Bardzo Wam chciałam go otworzyć i na szczęście udało mi się znaleźć już wcześniej otwarty egzemplarz, dlatego to dam! Musicie przyznać, że prezentuje się bardzo elegancko. Myślę, że ten zestaw świetnie nada się na prezent, bo naprawdę robi wrażenie. I słuchajcie, tu macie dokładnie podane przeznaczenie każdego z noży i cena tego zestawu to niecałe 33 zł. Dostępne są już też takie tace metalowe, mają uchwyty, dzięki czemu możecie je wykorzystać do przenoszenia lub mogą Wam też posłużyć po prostu za ozdobę. Kupicie je w dwóch wariantach kolorystycznych, w kolorze złotym lub czarnym za niecałe 35 zł. Kochani, jak zwykle przypominam Wam o grupie na Facebooku. Jeśli lubicie buszować w sklepie Action, to zapraszam Was do grupy, w której wymieniamy się tam opiniami o produktach z Action, co Wam się sprawdziło, a co totalnie odradzamy. I link do tej grupy znajdziecie w opisie filmu. W jednym z ostatnich filmów pokazywałam Wam bieżniki na stół i pojawiły się właśnie obrusy w przepięknych wariantach kolorystycznych. Obrusy mają wymiar 145 na 250 cm i naprawdę jest ich sporo, także jest w czym wybierać. Tu na przykład wersja klasyczna, czarna i zobaczcie, słuchajcie, jakie one są w ogóle miłe w dotyku. No są aksamitne. Tu macie też taką typową wersję świąteczną, piękna, głęboka czerwień. I tu jeszcze wersja butelkowa, też bardzo elegancka.
I za te obrusy zapłacicie niecałe 45 zł. Na dziale z dekoracjami pojawiły się przepiękne lampiony, są metalowe, naprawdę sporych rozmiarów, bo są wysokie na 42 cm, także będą na pewno widoczne gdzieś w ogrodzie czy na parapecie. Do wyboru macie dwa warianty kolorystyczne, biały i czarny, ale najważniejsze, te lampiony wyróżniają się od innych przepięknym kamieniem pośrodku, dzięki czemu wyglądają bardzo ładnie. Lampiony nie posiadają świecy w zestawie i słuchajcie, najlepiej pasują do nich te o wymiarach 5 na 7,5 cm. Kupicie je w świetnej cenie, bo za niecałe 35 zł. Za niecałe 14 zł możecie kupić też te przepiękne i wyjątkowe świeczki w szkle. Mają, zobaczcie, one taką bardzo przyjemną pokrywkę i taki frędzelek. Dostaniecie je w kilku wariantach i kolorystycznych, i zapachowych. Tu na przykład mamy taki pomarańcz. Tu o standardowym kolorze szkła, o zapachu drzewa sandałowego. Producent obiecuje, że świece się palą aż do 26 godzin, ale szczerze mówiąc trochę by było mi nawet ich szkoda palić. Tu jeszcze mamy w kolorze zielonym świeczkę o zapachu jabłuszka z cynamonem. Także jest w czym wybierać, bardzo ładnie się ona prezentuje i może też stanowić dla Was po prostu świetną dekorację na Wasze stoły. Gorąco Was zapraszam do subskrypcji kanału. Jeśli trafiliście tu przypadkiem, to po kliknięciu subskrybuj będziecie powiadamiani o nowych filmach, no i będziecie na bieżąco z nowościami w Action, a tych jest zawsze całkiem sporo. A jeśli już subskrybujecie mój kanał, to bardzo Wam dziękuję za zaufanie i za to, słuchajcie, że jesteście. Bardzo mi zawsze miło, jak piszecie komentarze i dajecie znać, co tam u Was słychać. Lubię takie praktyczne rozwiązania w Action. W nowościach znalazła się też ta pluszowa ławka z drewnianymi nogami. Do wyboru mamy niestety tylko jedno, białe poszycie. Mówię niestety, bo jakoś najbardziej widziałabym ją na przykład na przedpokoju przy butach, żeby można było jej sobie wygodnie ściągnąć. Kupicie ją za niecałe 120 zł. Pozostając jeszcze przy meblach, możecie kupić w Action takie stoliki z drewna mango. One są okrągłe, bardzo ładnie się też prezentują. Wiecie, na przykład, żeby postawić tam po prostu świeczkę, no nie mówię jakiś wystawny imprezę przy tym robić, ale tak w salonie, jeśli na przykład nie macie za dużo miejsca i kupicie go za niecałe 130 zł. A tu jeszcze do kompletu możecie sobie kupić taborecik i on jest w cenie 98 zł.
W nowościach znalazłam także taką szafkę, idealna na jakieś drobiazgi, ale tak myślę, że bardziej dekoracyjnie, za niecałe 90 zł. I także jeszcze taki stolik w kolorze czarnym z metalową ramą za niecałe 88 zł. Z kuchennych nowości znajdziecie także komplet sztućców w pięknym złotym kolorze ze stali nierdzewnej na 4 osoby, także wszystko po 4 sztuki i zapłacicie za niego niecałe 40 zł. Pojawiły się także te przepiękne widelczyki deserowe, idealne myślę na przykład na ciasto. Za 9 zł kupicie 6 sztuk i także łyżeczki deserowe. Za 6 sztuk zapłacicie 9 zł. I tu coś, co ja bardzo lubię, czyli takie zestawy do sałatek. Macie i widelec, i łyżkę. I za te dwie sztuki zapłacicie niecałe 10 zł. Ostatnio po moim buszowaniu na dziale kosmetycznym odkryłam, że Action ma naprawdę przepiękne flakony z perfumami. Tu na przykład możecie kupić perfumy z flakonem w kształcie torebki. Ich cena to niecałe 23 zł. Kochani, bardzo Wam dziękuję, że wytrzymaliście dziś mój schorowany jeszcze głos, dlatego przy okazji życzę Wam dużo zdrówka. Na dziś to już wszystko, trzymajcie się dzielnie i zdrowo. Pa!